Senior dzisiaj Wam pokażę stronę, w której można usunąć tła ze zdjęć. Zapraszam. Zachęcam do subskrybowania i lajkowania mojego kanału, z góry dziękuję. Klikamy w prześlij obraz i wybieramy zdjęcie. Po czym następnie czekamy, aż tło się usunie ze zdjęcia i gotowe, możemy pobrać. Jakie są plusy i minusy? Minus jest taki, że tylko jeden rodzaj o mniejszym wymiarze można pobrać, ale nie jest zły, więc za darmo można, bo większy jest w wersji Pro. A plus jest taki, że nie ma limitu.